Mam tylko jedno żelkowe oko. To nie fair. Ups, chyba je przebiłam. Jaka ty jesteś niezdarna. Przestań się ze mnie nabijać. Masz, dobrze ci tak. Myślisz, że ci to daruję? Mylisz się. Zobaczymy, czy spodoba ci się mój dowcip. Już wygląda przerażająco. Trzeba tylko wziąć oko. Julia! Co się stało, Peter? Czy to twoje oko? Jakie to straszne! Oj, co to jest? Wow, jakie celne trafienie! Duszę się, pomóżcie mi! Nie mogę oddychać! Musimy ją ratować! Dajcie mi uderzyć ją w plecy. Jakie interesujące widowisko! Po prostu wspaniałe! Co będzie dalej? Oko? Skąd ono się tu wzięło? Fu! Wyszło całkiem zabawnie. Czas coś przekąsić. W środku jest pyszne nadzienie. Chętnie zjadłabym więcej takich oczu. Teraz moja kolej. Wezmę te, jeszcze te, jeszcze te. To jest pyszne. Chcę więcej. Sorry, ale to moje. To naprawdę wygląda pysznie. Żelki można tak fajnie żuć. Może mimo wszystko podzielić się z nami? Proszę. Za późno, już nic nie mam. O, co to jest? O nie, mam nowe pary oczu. To za karę. Papryczka chili? Nie jest to dobra opcja. Jeszcze masz szczęście, moja porcja mnie załamuje. Ale Ethan dostał więcej niż my. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Konsekwencje mogą być straszne. Chyba nic mi nie jest. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, nie sądziłam, że jej się spodoba. Ja płonę! Mogłam tyle nie jeść! Jest gorąca jak patelnia. Dobrze, że mam wodę. Wystarczy, Ethan, wystarczy! Teraz ty, Emma. Choć uwielbiam czerwony kolor, to ta papryczka zupełnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Dam radę. Postaram się zrobić to jak najszybciej. Nie sądzę, żeby ci się udało. No to wszystko, już prawie skończyłam. Więcej papryki? Skąd ona się wzięła? Ethan, myślę, że to ty zrobiłeś. Zabieraj to. Aj, to boli! Dobrze ci tak.
Oj, chyba się zaczęło. Zaraz eksploduje. Muszę zatkać uszy, nos i usta. To nie pomoże. Mam tu gaśnicę. Trzymaj, Vivien. Dzięki, Ethan. Teraz twoja kolej. Tylko nie to. Miałem nadzieję, że ta chwila nigdy nie nadejdzie. Nie próbuj uciekać. Będziesz musiał to zrobić. Dobrze, inaczej się ode mnie nie odczepicie. Będę gryzł po kolei każdą paprykę. Zaczyna się! Gdzie ja jestem? Wow, chyba leci prosto w kosmos. Postaram się temu lepiej przyjrzeć. O, fajnie tu! Chcę lecieć jeszcze wyżej. Dobrze, że została mi jeszcze jedna papryczka. Wspaniale! Co za ofiary! Macie dużo cytryn, a ja mam tylko jedną. Za co spotyka mnie taka kara? Taki los. Ja zacznę. Jaka twarda, nie mogę nawet ugryźć. Wygląda na to, że będę musiała wepchnąć sobie do ust całą cytrynę. Też nie mogę tego zrobić. Okej. Rozprawię się z nią. A! Dostałem sokiem prosto w oko. Nic nie widzę. Ethan, nie mam czasu się tym zajmować. Muszę dokończyć swoją cytrynę. No dalej, teraz ty. Dlaczego ja? Niech Emma zaczyna. Ja i moje zęby nie jesteśmy gotowi na walkę z cytryną. Wezmę nóż. Co ona robi? Wystarczy pokroić ją w plasterki, żeby łatwiej było jeść. Gotowe. Spójrzcie, jak pięknie. To jest coś, czego z chęcią spróbuję. Zaczynam. Jakie kwaśne, ale muszę się trzymać. Boże, aż mi twarz wykręciło. Nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Muszę przyspieszyć. O nie, mój tusz do rzęs cały spłynął. Dobra, ostatni kawałek. Weź chusteczki, Emma. Dzięki, przydadzą mi się. Teraz ty, Ethan. I tak o tym pamiętam. Zaraz rozprawię się z moimi cytrynami. A macie! Ostrożnie, Ethan! Nie potrzebuję już miecza. Teraz będę korzystać z sokowirówki. Potrzebuję tylko soku. Skórki są zbędne. Ej, gdzie są wszyscy? Ups, to było niechcący. Ethan, uważaj, proszę. Zwaliłeś nas z nóg. Wszystko gotowe. Pozostaje tylko przelać to do szklanki. Wygląda dobrze. Czas spróbować. O rany, jakie to kwaśne! To znaczy chciałem powiedzieć, jakie to pyszne. Wow, to niespodziewane. My też możemy spróbować?
Okay.
Oczywiście, nie żałuję niczego przyjaciołom. Częstujcie się.
Wcale nie uważam, że to jest smaczne. Co za kwasota! <laughs> Nie trudno było was oszukać. Od razu dałyście się nabrać na moje sztuczki. Okej, Ethan, no to masz. O kurczę. Tylko jeden KitKat? Co za porażka. Dostałam większą porcję, jestem zadowolona. To wszystko drobiazgi w porównaniu z moją. Spójrzcie na to. Pozwólcie, że ja zacznę. Trzeba jak najszybciej pozbyć się opakowań. Są niepotrzebne. Ostrożnie, Vivien. O, jaki boski zapach. No jedz już, pospiesz się. Nie denerwuj się, mogę to zrobić w 2 sekundy. Teraz Emma. Muszę się przygotować. Założyć śliniak i pozbyć się opakowań. Wow, jak ona to zrobiła? A teraz przydałby mi się widelec i nóż. No to zaczynam. Nie mogę tego ukroić. Do diabła z tym, będę jadła rękami. Tak jest o wiele wygodniej i szybciej. Nie mogę się powstrzymać. To mi tak smakuje. Potrzebuję więcej czekolady. Próbujecie ukraść moje batoniki? Oddajcie je! Nigdy więcej nie stawajcie między mną a czekoladą. No w końcu nadeszła moja kolej. Mam świetny pomysł. Z moich batoników zbuduję wieżę. Całkiem nieźle mi idzie. Wow, jaka wysoka. Starałem się. Niewiele zostało. Sorry, Ethan, nie mogłyśmy się powstrzymać. Ciągnij. O nie, spadam i wieża też. Witamy z powrotem. Jak się masz? Nic mi nie jest. Kask mnie uratował. No, kto pierwszy wciśnie guzik? Emma, dawaj. Siedzę w niebieskim pudełku, więc mam wielką nadzieję, że niebieski guzik mnie nie zawiedzie.
Oh my God.
Emma, przykro mi, ale będziesz musiała poradzić sobie z całą masą kurzych łapek.
No!
Jakie obślizgłe i obrzydliwe. Nadają się do horroru.
Oh no!
Emma, wybacz, ale nie mam wyboru. A, co mam zrobić z tymi kurzymi łapkami? Chyba sobie żartujecie.
No, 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 please!
Jak to co? Jeść?
Uh-oh!
Jeść? Porażka. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Fu, zaraz zwymiotuję na sam widok. Zobaczmy, co będzie dalej w challenge'u. Emma nie miała szczęścia z niebieskim przyciskiem, więc pewnie mi się poszczęści. Rzeczywiście, Mirando, gratuluję. Dostajesz całą masę dużych i bardzo smacznych burgerów. Sam bym tak chciał je zjeść.
Okay.
Smacznego!
Wow, super! Ale mam obiadek. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Dziękuję! Te burgery są tak dobre, że nie mogę przestać.
Awesome!
Chcę je zjeść wszystkie naraz.
Yeah!
Żegnaj, dieto. I tak jestem piękna. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Te bułeczki są takie miękkie. O kurczę, chyba nie powinnam była tyle jeść. Nie mogę się teraz ruszyć. Wiem, co zrobić z kurzymi łapkami. Ponoć czarownice używały ich do robienia eliksirów. Zrobię dokładnie to samo. Myślę, że mi się uda. Od dzieciństwa chciałam być czarownicą, a teraz moje marzenie wreszcie się spełniło. Zostało tylko sprawdzić, jak działa moja mikstura. Pan prowadzący będzie świetnym królikiem doświadczalnym.
Yummy.
O, jakiś napój! Po burgerze bardzo chce mi się pić. Co się dzieje? Co ze mną? Dlaczego szklanka jest taka duża? A może to ja jestem malutki?
No!
Udało się! Dobrze ci tak. Więcej nie wrzucisz mi do pudełka kurzych łapek. Co ty narobiłaś? Cofnij to! Nie chcę być taki mały. A ja bym nie odmówiła.
Oh my God.
No to czemu milczysz? Naprawdę potrzebujesz mojego eliksiru. Hurra, znów jestem szczupła i piękna. Dziękuję, Emma. No kto tym razem? Emma, zaczynaj. W tej rundzie wybieram czerwony przycisk. Świetnie, bo kryje się pod nim dżem truskawkowy. Wszyscy uwielbiają dżem, jest pyszny i bardzo słodki. Emma, uwaga na głowę, bo nadchodzi dżemik. A, i co to jest? Chyba coś bardzo smacznego. To dżem truskawkowy. Uwielbiam dżem truskawkowy. A wiecie, co jest jeszcze lepsze od dżemu truskawkowego? Truskawki! Dobrze, że ten dżem je ma. Spróbujmy. Wyglądają bardzo apetycznie. Są takie dobre. W końcu mi się poszczęściło.
Cieszę się razem z tobą. Mirando, teraz twoja kolej. Poprzednim razem miałam szczęście z niebieskim przyciskiem. Mam nadzieję, że i teraz mi się poszczęści. Mirando, tym razem dostaniesz przysmak wszystkich małp. Banany! Mam nadzieję, że ci się spodobają. To wszystko? Jeden banan? Myślałam, że będzie ich więcej. Ależ oczywiście, kto zjada tylko jednego banana? Potrzebujemy więcej. O rety, jak dużo! Aj! Ostrożniej! Chcesz mnie zabić? O, ale teraz najem się bananów dosyta. To jeszcze nie wszystko. Zapomniałem o ostatnim bananie. Ej, no przestań, to bolało. Dobra, nie mam czasu na pogaduszki. Pora jeść banany. Ej, może ostrożniej. Mirando, to nie jest wysypisko śmieci. Odkładaj skórki gdzie indziej. Dosyć! Tracę już cierpliwość. Uff, dobrze, że nie trafiają do pudełka Emmy. A, Emma zamieniła się w zombie! Pomocy, co tu się wyprawia? Aj! Chyba wymyśliłam naprawdę świetnego pranka z dżemem truskawkowym. Tę rundę rozpoczyna Miranda. Dowiedzmy się, co ukrywa się za żółtym przyciskiem. Niezły wybór! Za żółtym przyciskiem kryje się świeży i bardzo słodki miód. Spróbuję go jako pierwszy. To jest pyszne. Miranda na pewno nie będzie zawiedziona. Co to jest? Coś bardzo lepkiego i obrzydliwego. Cieknie po całym moim ciele. Aj! To przecież miód! Ale odjazd. Ojej, nie tylko ja lubię miód. One też. Dość! Won! Nie lubię pszczół. Dziwne. Miranda znowu nacisnęła przycisk. Nie mam nic przeciwko, bo to sama przyjemność. Ojej, Miranda chce czegoś więcej niż waty cukrowej? No dobra, mam też makaron. Tego też ci mało? No cóż, do tego wszystkiego będę musiał dodać trochę mleka. Mirando, pora zrzucić na ciebie te wszystkie smakołyki. Co to ma być? Miód w zupełności by mi wystarczył. Po co mi tyle wszystkiego?
Teraz nie mogę nawet zlizać z siebie miodu, bo cały jest pokryty watą i makaronem. To jeszcze nie koniec. Mleko będzie wisienką na torcie.
Come on!
O Boże, tylko mleka tu brakowało. Te pszczoły mnie wykończyły. Nie mam nawet siły na to, żeby wyczyścić się z waty. Kontynuujemy wyzwanie. Emma, teraz ty naciśnij guzik. Mam nadzieję, że czerwony mnie nie zawiedzie. Oj, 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 nie powinnaś była go wybierać, bo teraz będziesz miała dużo żywych raków na głowie. Są straszne. Aj! A jakie mają kleszcze! Emma, przykro mi, no ale takie są zasady. Aj! Zdejmij to ze mnie! Dlaczego to się rusza? O nie, to raki! Masakra, siedzą na mnie! Niech ktoś mnie stąd uratuje! Błagam! Próbują mnie zjeść! Aj! Są żywe i okropne! Ratunku! Nie chcę tu być! Zabierzcie stąd te raki! Fu! Co za paskudztwo! O rany, jeszcze nigdy nikt nie uciekł z pudła! Najwidoczniej raki są bardzo przerażające. Emmo, znowu pierwsza naciskasz guzik. Do dzieła! Ej, nie czas na spanie, czas kontynuować challenge. Już? Zaczynamy? Chcę niebieski przycisk. Co za pech! Będę musiał wylać na ciebie cały zbiornik śmierdzących glonów. Ble, śmierdzi jak bagno. To znaczy, że ja tym prześmierdnę. Za co? Nawet nie mam ze sobą perfum. A szkoda, przydałyby ci się. Co za smród. Mirando, twoja kolej. Co wybierzesz? Niech będzie żółty. Wygląda na to, że muszę ci dać trochę starych gratów. Chwileczkę. Tak. Miranda dostanie starą lampę, w której według legendy mieszka dżin. Wow, będzie musiał spełnić moje trzy życzenia. Daj mi tę lampę szybko. Muszę ją tylko dobrze potrzeć. Spróbujmy.
O ja, prawdziwy dżin, rzeczywiście. Mogę spełnić 3 życzenia Mirandy.
All right, all right.
Zacznijmy od pieniędzy. Bez problemu.
What?
Super, jestem bogata. Ile kasiory.
Awesome!
Nie zgadzam się na to, ja też mam 3 życzenia. Daj mi tę lampę. Oddawaj, jest moja. Ojej, to lampa Aladyna. Co wy narobiliście? To była moja lampa i mój dżin. Co się z tobą stało? Pomóż mi, zobacz, co oni mi zrobili. Teraz śmierdzę.
Okay.
Rozwiązanie może być tylko jedno. Tylko syrenki mogą mieć glony na głowie.
Uh-oh!
Co? Skąd się wziął ten ogon? Ja nie jestem syrenką, Ginie, dokąd poszedłeś? Wracaj tu! Nie chcę mieć rybiego ogona. Pomocy! Ojej, okazuje się, że Dżin nie zawsze jest taki dobry. Dobrze, że dostałam tyle kasy. Szczęściara ze mnie.